Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku kariery Finn Harps i przed nami kolejny sezon, nowy sezon. Trzeba wybrać teraz turniej przedsezonowy. Wybierzmy ten turniej, gdzie jest najwięcej pieniędzy. Wrócili do nas zawodnicy z wypożyczeń. Ja bym przesymulujmy ten cały sezon. Cały puchar przed, przedsezonowy. Kilku zawodników udało się na wypożyczenie. A i w ogóle sprawdźmy, jaki mamy budżet transferowy. czternaście milionów mamy. Co jest z nimi nie tak, że mamy do ćwierćfinału Champions League się dostać? Dobra, rozumiem, że nam w grupie się udało, ale no ćwierćfinał Ligi Mistrzów? Jakby pierwszy raz jesteśmy w Lidze Mistrzów? Yy, w ogóle dostaliśmy chyba strasznie dobrego juniora. Jeszcze jest napastnikiem. sześćdziesiąt siedem overalla. siedemnaście lat. O kurde. Jak go przyniosę na napastnika. sześćdziesiąt trzy tygodnie. I niby to zmienili. Jak on szybciej zostanie prawoskrzydłowym niż lewoskrzydłowym. Przenieśmy już go do pierwszego składu. No sprzedaj, sprzedajmy Olda Af, Aflojana. No bo przyszedł na Samuel Cunningham, który no widać, że ma potencjał duży. I on ma minus sześć overalla. Za to, że gra na S P O, na tym, na napastniku. Ciekawe. Skład już coraz lepiej wygląda. Z roku na rok. Yy, szybka symulacja. Wygrywamy dwa jeden. Espinosa i McGann trafia gola. Celtic Glasgow chce wykupić Donalda McGanna. No nie no, my jesteśmy na poziomie już tak można powiedzieć Celticu. Nie umniejszając sobie. No ale jednak jesteśmy w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów, więc za moich zawodników chciałbym jakieś lepsze oferty niż na przykład z Hamburgera S V. Jak odpadniemy, no to zawsze możemy ich latem sprzedać. Nie to. No i przegrywamy z francuskim zespołem, jak się nie mylę. dwa jeden. I zostaje nam ostatni mecz w grupie. On dopiero do nas przyszedł, <laughs> jego jeszcze nie chcę sprzedawać.
No, Welbeck do klubu Ameryka. No to nie, no. Myślałem, myślałem, żeby wrócił gdzieś do jakiej Anglii czy gdzieś indziej. Mecz z Molde. Wszyscy są zmęczeni, pozmieniają każdego zawodnika w składzie. Przegrywamy trzy zero z Molde. I odpadamy chyba z... Odpadamy, no bo co? Dalej nie przyjdziemy raczej. Odpadliśmy z turnieju. No, odpadliśmy z turnieju przedsezonowego. Hmm. No, możemy kupić dużą gwiazdę jak na nasz klub. Wy-, podpisać za darmo gwiazdę. Kolejną do zespołu. Ktoś takiego jak Vecino, no. Środek pola. Będzie odmieniony tak naprawdę. Tylko że ci młodsi zawodnicy już nie będą wychodzić tak często. Ale z drugiej strony bijemy się o Ligę Mistrzów, więc... Więc też chodzi o to, że... No nie chcę tego przegrać od razu, od razu pierwszych meczów w Lidze Mistrzów. Coś pograć w niej jeszcze. Więc taki Vecino. Mamy końcowe raporty już tutaj o kilku zawodnikach. Vecino pewnie koło siedemdziesięciu ośmiu, siedemdziesięciu dziewięciu overalla będzie miał. A jednak to jest no, no dosyć dobry zawodnik. Zwłaszcza, że no grał w Interze poprzednio. A teraz możemy go podpisać za darmo tak naprawdę. To jest jedyny transfer, który możemy zrobić, który chce do nas przejść lepszy zawodnik. Ja bym go podpisał, no bo potrzebujemy, potrzebujemy lepszych zawodników. A jak chcę zakupić jakiegoś, to żaden nie chce przejść, więc... Matias Vecino, widzimy się w klubie. Przedłużmy kontrakty z resztą zawodników, które, które jest lepsza.
No i to jest najgorsze. Ile byśmy mogli mu zapro- zaproponować wynagrodzenia? Bo wcześniej zarabiał pewnie dosyć dużo, jak w Interze Mediolan. No stać nas na to. No. A my potrzebujemy dobrych zawodników. Czy był warty tego? siedemdziesiąt dziewięć overalla, no. Przy, najlepszy overall w naszym klubie będzie to. Najlepszy, będzie posiadał najlepszy overall w naszym klubie, więc... Ja bym podpisał jeszcze kilku zawodników tutaj do nas. Mimo wszystko, no ta prawa obrona trochę, trochę kuleje u nas, no nie jest najlepsza. No potrzebujemy wzmocnień. I nie dosyć, że to jeszcze jest solidny zawodnik, to z-, posiada zdolności przywódcze i wcześniej zagrywa. I to też nie za jakąś, to na, na pewno rekordowy transfer jak na nasz klub. Ale no posiadamy takie pieniądze, żeby mu zapłacić. Dobra, ja się zgodzę na pięćset, nie ma sensu coś się licytować dalej. Oferta wydaje mi się dobra, teraz spróbujmy go podpisać za trochę mniejszą pensję na pewno. Zignorujmy klauzulę. Ogólnie to oferta mi się wydaje dobra, tylko że bez tego. Ile James to siedemdziesiąt sześć overall. Też bardzo dobrze mi się wydaje. Ile nam zostało pieniędzy? Yy, siedem milionów. Ja bym poprzedłużał kontrakty. I wtedy pomyślał nad zakupem następnego zawodnika. Wszyscy podpisani. Mm, wpuśćmy podstawowy skład nasz. No jeszcze ten środek obrony tak widzę, że by się przydało wzmocnienie, ale z drugiej strony jak Buffon się ulepszy, no to też będzie inaczej. No, z drugiej strony Buffon ma dwadzieścia parę lat. No tu Calvina Basseya możemy prze-, prze-, przenieść na środek obrony. Może grać jako środkowy obrońca też. No jak zostaje nam tylko ten Calvin Bassey, to ja bym go po prostu spróbował podpisać, no. Nie jest za drogi. No i może trzynaście tysięcy, trzynaście i pół tysiąca i sto tysięcy bonusu. Zgodził się. Sprawdźmy, ile Calvin Bassey ma overalla. sześćdziesiąt dziewięć. Mimo wszystko, no nie jest najgorszy.
Zwłaszcza, że może grać na lewej, lewej obronie i środku obrony, więc wzmacnia tutaj nam. Nie no, Welbeck... Welbeck dla mnie no nie jest do, sprze do sprzedania. Zaraz wracam. Za taką cenę, w sensie by był dobry, ale no nie mamy kogo kupić za niego, więc to jest sprzedawanie go tylko po to, żeby zarobić pieniądze, a my na przykład nie potrzebujemy aktualnie pieniędzy, no bo mamy za Ligę Mistrzów i tak dalej, no. Lecimy dalej z sezonem. No i tu można odejść do Aug-, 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 Augsburga. Lećmy. No jakby dali nam siedem. I to jest rozsądniejsza oferta dla mnie na przykład, no bo nie sprzedajemy go w okienku, tylko stracimy go i będziemy mieli czas jakby na przygotowanie się na to. A na po-, pomyślenie nad nowym zawodnikiem, jakby chciał odejść. Nie no, cztery siedemset to nie jest dobra oferta. Odrzućmy ją, najwyżej poszukamy innej oferty dla niego. A to by było na tyle w tym odcinku. Następny mecz już zagramy w nas-, następnym odcinku. Mamy mecz Cork City, Atletico Madryt. No i ciągniemy dalej ligę. Później mamy kolejne eliminacje do Ligi Mistrzów, więc co? Ja będę się żegnał z wami i to by było na tyle. Cześć i na razie.